No pięknie tu jest.
Jesteśmy na naszej pierwszej wyprawie w dzicz w Bieszczadach. Spakowaliśmy się w plecaki, cały swój dobytek i idziemy teraz parę kilometrów w górę znaleźć jakieś fajne miejsce do spania. Jesteśmy wymyci, trochę wypoczęci, najedzeni bardzo dobrym obiadkiem w schronisku. Przed nami teraz jest trochę trasy. Nie jest ona jakoś specjalnie długa, ani trudna, no ale mamy trochę kilogramów na plecach, no więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Tam się zapatrujesz na naszą pierwszą taką wyprawę.
Ekscytacja głównie. Jestem ciekawa, gdzie dojdziemy, jakie miejsce znajdziemy. Trochę boję się niedźwiedzi, gdzie nas nogi poniosą. Się okaże. <laughs> Jak ja mam tu przejść?
Przepłynąć trzeba.
Miała być łatwa trasa, a jest co chwilę rzeka. Piona.
Jesteśmy na prawie 1000 metrów nad poziomem morza. Strasznie trudne podejście było przed chwilą strome.
Było bardzo ciężkie, ale daliśmy radę. Mamy misję znaleźć strumyk, bo potrzebujemy <laughs> wody.
Najwyżej się usłyszymy.
Albo będziemy pić mocz.
To idziemy.
Super, idźmy. Let's go. Są i widoczki. Znaleźliśmy strumyk. Zaczyna się tu. Teraz będziemy czerpać z niego wodę.
Udało się przefiltrować wodę. Mamy zapasy. Teraz idziemy szukać naszego noclegu. I musimy się przeprawić przez takie oto podejście. Kamera może tego nie oddaje. Jest tu bardzo stromo i nie ma żadnej ścieżki. Będzie ciekawie.
Słońce powoli nam znika za górką.
Czas ruszać. Idziemy.
Idziemy. Planujemy się rozbić tutaj. Jest to miejsce w strefie zanocuj w lesie, gdzie można sobie znaleźć w internecie obszary i tam spać bez przypału. Proszę, tutaj już jest nasz namiot.
No, więc zabieramy się za robienie jedzenia. Dzisiaj na obiad, kolację mamy danie od firmy Travellunch. Jest to pasta w sosie paprykowym z wołowiną. Jest to jedzenie, które zostało ugotowane i wysuszone, tak żeby po samym zalaniu wrzącą wodą i odczekaniu około 10 minut można było je jeść. Więc to, co musimy zrobić, to wziąć wodę. Tutaj mamy trochę wody ze strumienia. Zaraz się przefiltruje.
No brzmi prosto.
Brzmi prosto. No mam nadzieję, że będzie dobre. Miało dosyć dobre oceny w internecie. Zestaw do gotowania. Gaz. Kuchenka. Trójnóg. O, taki, który się przyczepia do butli z gazem, która jest wyjątkowo mała. Nie mogłaby się wywrócić. Ona sobie tutaj będzie ładnie stała. No i kucheneczka. Nakręcić na butlę. No i co, stoi to jakoś? Polejemy 900 ml.
Pięknie sikasz.
Tak. O, dodatkowe białko jakieś wpadło. Sztuciec. I wyłowię to białeczko tutaj. Wszystko gotowe. Możemy gotować.
3, 2, 1, fire! Wygrzebałeś wszystkie zwierzątka?
Tak, wygrzewałem już wszystkie zwierzątka. Woda się zagotowała. Otwieram nasz travellunch. Niezgrabnie, ale otwieram.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Proszę. Proszę zobaczyć, jak to w środku wygląda.
No, jak makaron? Jak mac and cheese.
Zalewamy.
Dobra, lej. Pachnie.
Pachnie
Zamykaj szybko.
No właśnie nie. Trzeba wymieszać teraz.
A niedźwiedzie?
Czy jest wymieszane mniej więcej?
No.
Dobra. Proszę. Dobra, zamknięte.
I ile minut? 10 odmierzamy?
Tak jest.
Dobra, ustawiaj. Wyczekujemy.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wow.
Koniec czasu. No coś tu się zrobiło. Jest dosyć rzadki ten sos, ale no wygląda to jak jedzenie. Jakie to duże. To podwójna porcja niby. To co, jak niedobre, to mam jeść całe, tak?
Tak. <laughs> Masz minę, jakby było okropnie. <laughs>
No.
Smakuje to jak takie połączenie knora jakiegoś, jakiejś takiej zupki szybkiej, czy jakiegoś takiego dania z prawdziwymi podsuszonymi rzeczami w takiej większej ilości. Jest tutaj rzeczywiście mięso. Nawet w konsystencji dobre. W smaku, no, może więcej soli by się przydało. No, 4 na 9. 4,9 na 5. Nie. Chyba że to jakaś skala jedzenia takiego biwakowego, to może rzeczywiście. No dobra, ostatni kęs i daję powinien spróbowania. Ja bym powiedział, że to nie jest na tyle dobre, żebym sobie to w domu zrobił.
No nie. Trochę zupa pomidorowa.
No, trochę tak. No dobra.
Pomidorowo-paprykowa.
No.
Wolałabym zjeść zupkę pomidorową. Zwykłą, taką chińską. To nie jest 4,9 na 5.
A ile byś dała?
Na 5?
Na 13.
Na 13? 5.
No, myślę, że jest to uczciwa ocena.
Przetrwaliśmy noc i mamy taki widoczek po obudzeniu. Śpi.
Śpi. Nie śpi.
Pokażę wam teraz, jak wygląda nasze spanko. Tu się wchodzi. Tup, tup, tup. I jesteśmy w krainie snów. Taki namiocik. O, pięknie już słoneczko świeci. I tutaj kołderka. Super ekstra. Tutaj się rozkłada. Bardzo wygodna wyspa. Ciepło. No i co? Tu mamy w worku ubranie, żeby nie zawilgotniało w nocy. Jeszcze dodatkowy śpiwór mały. I tak tutaj całą noc słodko przespaliśmy. Bardzo przyjemnie było. Teraz czas zrobić kawusię. I tak robimy kawusię. Nietypowo. Każdy ma swoją tyci kubeczki. Kawa to Kolumbia z nutami wiśni i czegoś. Spoko, bo nie trzeba targać dripera i różnych innych przyrządów. No ale wiadomo, cenowo nie wychodzi to już tak atrakcyjnie, więc bardzo rzadko tego używamy.
A tutaj macie naszą kuchenkę.
Kuchenka tania, kuchenka z AliExpress ze stojakiem, żeby była stabilniejsza, i 100-gramowa butla z gazem Mewy.
Biała mewa.
To jest jakaś czeska firma chyba.
No, bardzo spoko ten zestawik, bo jest małe, lekkie. Dobrze, że jest ten stojak. Wszystko jest stabilnie dzięki temu. Łatwo się rozkłada. Dzisiaj sama dałam radę rozłożyć i odpalić. Pełny namiot nie ma namiotu.
Nie ma. Sama mata została. Czyli co? W drogę.
Drogę.
Udało się wrócić na szlak. Więc idziemy teraz nad wodospad. No i później wracamy do auta. Jak tam trasa? Jak ci się podoba?
Super piękna. Ptaszki śpiewają, jest zielono, zero ludzi oprócz nas.
Przed nami teraz dosyć strome zejście. Mam nadzieję, że się uda nam nie pośliznąć. Tutaj widać, w którym jesteśmy etapie. No, więc teraz jest najbardziej strome zejście. No nic.
Mój pomysł jest taki, że rzucamy plecaki, one turlają się na dół i później my się turlamy za plecakami.
No może warto. Ale możemy też się razem jakoś przytulić i zrobić jedną wielką kulkę i się storlać na dół.
<laughs> I plecaki nas ochronią.
Tak jest.
To może tak lepiej.
No
Tylko aby nikt nie szedł, bo staranujemy wtedy.
to ruszamy.
Dobra.
Połowa za nami zejścia. Nikt się jeszcze nie wywrócił. Ale jest bardzo ładny widoczek tutaj. Góry widać przez drzewa. Bardzo, bardzo ładnie.
Idę dalej.
Idź.
Wierzę jak w Assassin's Creedzie Valhalli, nordycka tradycja. Pół, pół, pół. No i pełne. Mamy to.
Dotarliśmy już do naszego samochodu. Udało nam się na szybciutko umyć. No a teraz przygotowujemy sobie śniadanko i kawusie. No już tu pokazuję.
Pasztet musi być.
Tak. Dojadamy resztki z ostatnich dni. Został nam ogórek, pomidor, pasztet, jakiś chleb. Dzisiaj dokupiliśmy trochę sera.
No, świeżutki oscypek pyszny.
Tutaj mamy kawusie z Gdyni z naszej poprzedniej wyprawy. A tutaj się gotuje woda na kawusie, więc już tutaj skręcam płomień. Okej. No i można parzyć tutaj.
Ale będzie jedzone.
No więc pierwszy trip w Bieszczady zaliczony, już pojedzona, kawusia wypita.
Przede wszystkim żyjemy. Humory <laughs> bardzo dobre.
No, było bardzo fajnie.
Trasa, którą sobie wyznaczyliśmy, udało nam się ją z plecakami bez większych problemów przejść, chociaż momentami było stromo i wymagało <laughs> sporo siły, żeby w ogóle wejść pod górę.
Udało nam się całkiem spoko miejsce znaleźć na górce. Obawiałem się trochę, że będzie wiało w nocy, ale koniec końców nie wiało i było zaskakująco ciepło. Tak jak w Ustrzykach Górnych byliśmy na kempingu, to temperatura spadała do 5 stopni, a teraz w nocy, jak byliśmy na górze, to było z 11 albo 12 w najchłodniejszym momencie.
Spało się super, kilka razy się budziłam, ale nie jakoś częściej wcale niż na kempingu. No i wracając zrobiliśmy też trekking, zaliczyliśmy wodospad, tak jak widzieliście. Wyprawa super, mi się bardzo podobało, na pewno powtórzymy.
Zejście też fajnie, fajnie to wyszło, bo szliśmy z 2 godziny chyba niecałe, więc dosyć szybko. Z 5 km chyba zrobiliśmy.
Był dreszczyk emocji i trochę stresu, czy przyjdą dzikie zwierzęta, czy nie. Same sukcesy, kondycyjnie spoko, sprzętowo spoko, fajne doświadczenie, piękna natura. Bardzo mało ludzi na szlaku, więc też można było sobie przyjemnie pochillować, pochodzić bez większych tłumów. Bieszczady piękne. Pierwszy raz tu jestem. Na pewno nie ostatni, bo sporo szlaków jeszcze nam zostało do odkrycia. Myślę, że każdy sobie tutaj znajdzie coś dla siebie. Piękne góry, warte odwiedzenia. Czego chcieć więcej? Piękny dzień. Taka to majówka.
Zegarek mój twierdzi, że bateria mojego ciała to już jest tylko 37%. Jestem rozładowany. No, to na razie.
Trzymajcie się, pa!
Cześć.